Witam serdecznie w ostatni dzień turnieju. Jak widzicie, mam tutaj zero porażek i zazwyczaj się nie, nie wykupuję, ale pierwszy raz od dawna, dawna mam obronę na A i postanowiłem się wykupić, bo odpadłem kiedy? Wczoraj, ale w przedostatnim ataku. No to uznałem, że, że jest warto się wykupić. Nie wiem, na którym etapie w sumie przestałem nagrywać, ale te, te chyba tego gościa już nie widzieliście, z którym przegrałem. I powiem szczerze, że już nie bardzo pamiętam, jak się by to potoczyło. Aczkolwiek tutaj patrzę na tego defa, to nie wygląda jakoś mega przerażająco. No tutaj to dostałem ostro wciry. No tutaj tylko udało mi się zbić tego tanka chyba. Ten Ulmer bardzo dobrze sobie radzi na, na tym turnieju. Muszę go sobie chyba zrobić, tą kreskówkę, bo, bo bije mocarnie naprawdę. Dobra, o Jezus, Kailani. Cztery, ale Kailani chyba dzięki dziewcze może być mało użyteczna. Eee, tylko czy ja potrzebuję tej złodrzewia? Na pewno nie potrzebuję krzewo. Tutaj powinienem iść w jakiś damage. Czy złodrzew bez talentów mi jest w stanie tutaj pomóc, czy lepiej by iść w jakieś uderzenie? <clears throat> Tazarel chyba stoi mi zbędna, chociaż nie, dobra, niech będzie. Tazarel. Trochę boli ten y, oddział na wesołku. Wypadałoby go też chyba machnąć. Czwórka czerwona, ale ja chcę iść po czwórkę niebieską. Zobaczymy, czy dam radę ściągnąć z kogoś w ogóle dzielenie obrażeń. Nie za bardzo. I wszedł tam mocny unik, co już w ogóle jest dla mnie katastrofalną wieścią. <clears throat> No i tutaj ta, ta sokolnik może być dla mnie dużym problemem. Jezus. Jednak chyba tego złodrzewa, złodrzewia trzeba było zabrać.
Jaka jest szansa na wygranie? No taka, że jeśli uda mi się jakimś cudem wybić tą sokolnik, zanim wyleczy, no to jest szansa, tylko jak to zrobić? Nie bardzo mam pomysł. Ten snycer jest, no, przeolbrzymi damage zadaje. Dobra, pójdźmy tak. Ale, ale nie, no tutaj raczej już nic ciekawego się nie wydarzy, bo nie mam jak się naj, naj, najzwyczajniej w świecie wyleczyć. Chyba że tutaj jeszcze coś wpadnie. No i Priska bije, tylko w kogo? Ajajaj, mój główny damage dealer. <clears throat> Poległ. Skąd to życie przyszło? Jejku. Byłem pewien, że nie załaduję jej. No ale myliłem się. <clears throat> Tutaj troszkę lipa, że jest... A nie, dobra, złodzew był na minus, minusie do many, ale przecież mu to usunąłem dzięki Wesołkowi. No i znowu mam minus do many. Ale chyba się uda teraz wybić tą Kailani w końcu. Czy się nie uda? No nie uda się. <clears throat> Bo Snycer mi ściął manę. Jezus Maria.
Znowu nie ma leczenia. Ani perspektyw, żeby się wyleczyć. No i okej, no i Snycer mnie tutaj bije. No i w ten sposób jest po walce. Myślę, że miałem tutaj troszkę niefarta. Ale może krzewo faktycznie trzeba było zabrać na tego Snycera i byłoby lepiej. Eee, znowu same kreskówki, znowu napasione na talentach i na drugich belkach. Joukahainen totalnie zbędny, nie wiem po co go w ogóle tutaj zabrałem. Ale plansze dzisiaj są świetne. Myślę, że zamiast e, tutaj Joukahainena trzeba było zabrać krzewo niedźwiedzicę. Znowu jakieś uniki. Ale plus jest taki, że to nie ma żadnego e, lekarza, więc ten def jest strasznie cienki. Jedyny mój problem jest taki, że gdybym, że ja się nie, nie jakby pod tego defa za bardzo nie przygotowałem, bo wystarczyło właśnie wziąć więcej le leczenia albo, albo tą krzewo, żeby zwiększyć sobie przetrwanie. No ale dobra, chyba mnie Ulmer nie zabije. Karil, Karil jak zwykle. <clears throat> No i tu jest po walce. Gdyby to stało gdzieś sokolnik, to myślę, że miałbym większy problem. No nie, no ten def jest już dla mnie raczej nie do przejścia. Chyba że spróbuję po prostu mono blue zagrać i liczyć na Na szczęście. Bez lekarza. Chociaż ta Dawn by się przydała. Chociaż tutaj są... No jedna karta robiąca miniony. Dobra, spróbujmy. To powinno zabić go. Chociaż tyle. Tutaj mi wpadnie zaraz pewnie niebieski z dołu. Okej, nie wpadł tam, gdzie myślałem, że wpadnie. Ale jest tu. Jezus, ale... Ale kloc. No i oczywiście łabędzie dziewczę mnie chroni przed złodrzewiem, który i tak się nie może odpalić, bo póki mam sowy, to on <clears throat> tej many sobie nie naładuje. Tek chyba zajmuje zresztą teraz jedne z pierwszych miejsc w turnieju. Także musiałem na niego pójść tutaj na grubo. No, pierwsze miejsce. Ciekawe, czy ta przegrana mu teraz zmieniła trochę tego def, y, punkty za defa. Y, zobaczyłem wesołka i od razu pomyślałem, dobra, teraz działało. Zagranie. Tutaj by się przydał Joukahainen. Prawie, prawie, ale to nie jest to. Chociaż chwila, no mam dojście, żeby się załadować. <laughs> Tylko że już nic mi nie będzie żyło. Więc świetna, świetna gierka. Tak się właśnie gra mono. Albo siądzie kloc, albo nie. Zero jakiejś takiej władzy nad całą grą. No ale skład też bardzo do niczego, bo mm, powinien mieć tutaj Joukahainena. Dobra. A, i tak już mnie zabił.
<clears throat> No i nie dobiję do siedemnastu tysięcy punktów. A. I tak już mam pewno, pa, pewne te zwycięstwo w całym... Czy pewny jeden procent to się już zabawię tym mono zielonym na niebieską obronkę. Ciekawe, czy serio ktoś kosi drzewa w środku zimy. No i dobra, zdążyłem. <clears throat> Skrzewo, to jest na pewno duży plus. Eee, no i co? No i nic. Odpaliłem wszystkie spece i nic się nie wydarzyło. Za bardzo. <clears throat> Trochę uników. Nie no, poważnie to Gunnara nie jestem w stanie ściągnąć. Dobra, sama, same łabędzie dziewczę mi raczej tutaj nie jest w stanie zaszkodzić. I po prostu będę chciał znaleźć klocek pod nią. Bez większego kombinowania.
Okej, to jest już po walce. <clears throat> Daleko od top sto, ale to nawet chyba dobrze, bo rzadko kiedy w top sto są jakieś lepsze nagrody. Ważne, że jest jeden procent i wykupienie się nie było tylko fanaberią. E, Ray Tirpitz tysiąc dziewięćset czterdzieści cztery. Brawo. Siódme miejsce i oby w tym top dziesięć jak najdłużej sobie pozostać. Jest Obake z piątego kręgu, jest, jest Lucky, Waleczne Bestie. Jest Predator z Dzieci Kukurydzy. Ładnie. Jest Darn of Karim. Steel Soldiers. Czyli sporo Polaków i oby tak jak najdłużej. Kogo to jeszcze mamy? Mm, Torial. Sojusz o nazwie Sojusz. No i to tyle na chwilę obecną. Mm, dzięki za uwagę. Już się oczywiście święta skończyły, więc wracamy do regularnego nagrywania. Cześć.